Jest w Polsce ktoś oraz coś, co działa jak święta krowa. I najlepiej, żeby raz w roku wszyscy stanęli przed nim na baczność. Pytanie tylko dlaczego? Pozwólcie, ja pozostanę na siedząco. Nie będę przed nim stawał na baczność. Ale całe państwo staje. Premier, ministrowie, instytucje publiczne, spółki Skarbu Państwa. Wszyscy walą jedną narrację. Stają na baczność i mówią: my pomagamy. A wy jak nie pomagacie, to wy jesteście źli. Rozumiecie? Wy nie chcecie pomagać dzieciom. Łachudry. Tak wam mówią raz w roku. Problem w tym, że coraz więcej ludzi, problem dla nich, pyta, dlaczego tylko pomagamy jednej organizacji? Przecież są dzieci, przecież są hospicja, przecież są seniorzy. Dlaczego cała Polska raz w roku robi zrzutkę na jedną prywatną instytucję, jaką jest Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy, i staje na baczność przed Owsiakiem? Kiedyś za zadawanie takich pytań to może nie zamykaliby ludzi do więzienia, ale na pewno byłby lincz. No jak możesz? Chorym dzieciom nie pomagasz? A może w szpitalu się będziesz leczył, żebyś nie musiał się nigdy leczyć w szpitalu, bo tam są te maszyny z tymi naklejkami. Taki moralny szantaż przez lata uprawiano. Na szczęście dziś ten szantaż przestaje działać. Na szczęście dziś wychodzimy z naszą odpowiedzią i pojawiają się naprawdę mocne rzeczy i mocne pomysły. Prezydent Karol Nawrocki pokazuje, że nie będzie stawał na baczność przed Jerzym Owsiakiem. Powstają nowe organizacje i jest jeszcze jeden pomysł, który naprawdę zweryfikuje działania obecnego rządu. Jedziemy z tematem, dajcie proszę tylko subskrypcję dla kanału Analiza Polityczna, konserwatywnego miejsca na polskim YouTubie, gdzie każdego dnia komentujemy dla Was politykę i budujemy wielkie konserwatywne społeczeństwo. I kliknij również dzwoneczek, aby otrzymywać powiadomienia o naszych filmach. Zobaczcie, moi drodzy. Premier Donald Tusk przekazuje dla Jerzego Owsiaka na aukcję charytatywną złote korki.
Te złote korki, nówki sztuki nieśmigane, to jest prezent od moich przyjaciół, dla mnie bardzo cenny.
Czy chcielibyście mieć korki z napisem Donald Tusk, złote korki premiera? No nie wiem, na pewno się znajdzie jakiś chętny na te korki. Dodatkowo wizyta w kancelarii premiera, no pewnie, bo jakby premier nie dał na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy, to byłaby jakaś zbrodnia. Musisz dać. Musisz dać. Tak nam wmawiano przez kilka dekad. Musisz dawać na WOŚP. Pytanie tylko, dlaczego na WOŚP? Już w grudniu nagrałem wam film, na początku grudnia, moi drodzy, jeszcze naprawdę kilka dobrych tygodni przed Finałem kolejnym Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy nagrałem wam film, w którym pokazałem, że jest już pytanie z portalu gazeta.pl do kancelarii prezydenta, czy prezydent Karol Nawrocki będzie grał z WOŚP, czy coś przekaże, bo przecież poprzednik Karola Nawrockiego, Andrzej Duda, grał z WOŚP, przekazywał rzeczy na aukcje charytatywne, tam jakieś spinki, jakieś różne rzeczy. Wówczas kancelaria prezydenta nie odpowiedziała na to pytanie, wykazując, że no sorry, ale to nie jest przedmiot debaty publicznej, to w ogóle nie jest obowiązek, żebyśmy odpowiadali wam na takie pytania. To nie dotyczy działań, wydatków prezydenta, prawda? I co zrobił Karol Nawrocki? Poznaliśmy odpowiedź. Prezydent Karol Nawrocki nie gra z WOŚP. Prezydent Karol Nawrocki wybrał inną organizację, bo uwaga, nie ma obowiązku wspierania tylko i wyłącznie jednej organizacji. Naprawdę. Ja uważam, że tu powinny też wskoczyć jakieś organy kontrolne. Jak to jest, że tylko jedną organizację się wspiera? Prezydent Karol Nawrocki wybrał nową fundację. Fundację Cicha Noc, która też organizuje swoją zbiórkę w internecie. Też organizuje aukcje charytatywne. Też ma finał akurat w ten weekend. To jest organizacja stworzona przez prawą stronę i prawa strona ma prawo wybrać inną organizację. Pan prezydent Karol Nawrocki wsparł Fundację Cicha Noc na przykład piórem. Dał pióro, swoje pióro na licytację. Przekazał coś również prezes PiS Jarosław Kaczyński, przekazał Krzysztof Bosak, przekazuje cała prawa strona na liczne aukcje charytatywne. Można wspierać? Czy ktoś postawi takie pytanie Karolowi Nawrockiemu, o, ale nie wsparł WOŚP, ale wsparł coś innego. Czyli co? Jak nie wsparł WOŚP, to gorszy, bo wsparł inną? Inne dzieci, którym pomaga inna organizacja charytatywna, są gorsze od tych, którym pomaga WOŚP? Przecież sprowadzanie debaty do tego punktu prowadzi do tego, że tylko masz dawać na Owsiaka. No tak to wychodzi. Tylko dawaj na fundację Owsiaka. A on sobie będzie potem z różnych pieniędzy, z odsetek robił wielkie koncerty. Albo będzie robił te billboardy, które są angażowaniem się w kampanię polityczną. Co to do licha ma być? Ale mało tego. Nie tylko to musi wkurzać teraz Owsiaka, że prezydent kraju nie dał nic na WOŚP, tylko na inną organizację. Europoseł Prawa i Sprawiedliwości Tobiasz Bocheński wyszedł z pomysłem naprawdę bardzo dobrym, jak pokazać hipokryzję tych ludzi, którzy dziś rządzą. No bo na przykład spółka Orlen zrobiła sobie ten duży kubek, kubek dedykowany dla Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. W styczniu kupujesz kawę na Orlenie, idzie tam jakaś złotówka z tej kawy na WOŚP. No i teraz Bocheński zadaje podstawowe pytanie.
A co przez pozostałe 12 miesięcy? Nie możemy takim kubkiem wspierać innych organizacji? Co miesiąc innej? Zobaczcie.
Jak wiecie, Orlen udziela ogromnego wsparcia Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy. W związku z tym wystąpiłem z pismem do naszego narodowego czempiona, do naszego koncernu, który jest największą spółką Skarbu Państwa. I złożyłem propozycję, aby w każdym miesiącu roku Orlen udzielał wsparcia innej polskiej organizacji charytatywnej.
I to jest kluczowe. Zobaczcie, tu po prostu wylewa się hipokryzja drzwiami i oknami. No bo okej, niech będzie jeden kubek dla WOŚP-u. WOŚP ma finał w styczniu. Dobra, styczeń zbieramy na WOŚP. Zbierajmy w lutym na Orlenie na Fundację Cicha Noc. Zbierajmy w marcu na przykład na jakąś licytację z Fundacji Się Pomaga. Zbierajmy w kwietniu na przykład na fundację i na jakiś cel, który idzie z fundacji pani Anny Dymnej. Zbierajmy w czerwcu na Caritas. Zbierajmy w lipcu na jakieś działanie pomocowe Czerwonego Krzyża. I tak dalej, i tak dalej. Przecież tego można bez problemu dokonać. I to jest uczciwe. Nie wspieramy tylko jednego człowieka. Nie możemy z celu charytatywnego robić polityki, a tu się robi politykę z celu charytatywnego. To jest po prostu niedopuszczalne, ale być może ta władza tak ma. To oni od początku lat 90. już to budowali. Cały system budował Owsiaka. Wsparcie telewizyjne, wsparcie medialne, wsparcie spółek Skarbu Państwa. Kończy się na tym, że Jerzy Owsiak w roku 2023, wiedząc za kogo mu będzie dobrze, zaczyna ingerować swoim autorytetem, bo ma autorytet, może nie po prawej stronie, ale po stronie lewicowo-liberalnej. Ma wielki autorytet swoim autorytetem, swoimi działaniami, swoją organizacją zaczyna ingerować w wybory parlamentarne tymi słynnymi billboardami swoimi o sepsie. Ale my nie będziemy stawać na baczność. My będziemy pomagać i nie dajcie sobie nigdy, nigdy wmówić, że jak nie wpłacacie pieniędzy na WOŚP, a na inne cele, to komuś nie pomagacie. Albo nie chcecie pomagać dzieciom. Albo nie macie prawa leczyć się w szpitalach. Płacicie składki zdrowotne, płacicie podatki, macie prawo leczyć się w szpitalach. Pomagacie komuś innemu, nawet jeżeli pójdziecie i pomożecie sąsiadce, która potrzebuje pomocy finansowej, to też komuś pomagacie. Nie dajcie sobie nigdy wmówić, że jesteście gorsi, bo nie wrzuciliście do tej puszki.